trzynastego września. Ufność bez granic. Odwieczny Orle, chcesz mnie żywić swą boskością, mnie, biedną, małą istotę, która obróciłaby się w nicość, gdyby Twe boskie spojrzenie nie obdarowywało mnie w każdej chwili życiem. Jezu, pozwól mi powiedzieć w porywie wdzięczności, że Twoja miłość posuwa się do szaleństwa. Jakżeby więc wobec tego szaleństwa moje serce miało nie wzbić się ku Tobie? Jakżeby moja ufność mogła mieć jakieś granice? Módlmy się. Ufność bez granic nie opiera się na moich siłach i możliwościach, ale na Twojej nieskończonej miłości do każdego z nas. Chcę ufać Tobie, Jezu, każdego dnia bardziej. Amen.